Siemaneczko, z kim z tej strony Tanas, a to kolejny odcinek z Rocket
Okej.
Aha.
League'a z okejowym Polkiem i za Adamem.
Elo.
A, ha, siema.
<laughs> Dzisiaj gramy w Rocket League'a. Tak.
Rujketa.
Bo jak fajna ten, główka masz tam na tym, no, samochodzie.
Wiem, ty też całkiem fajny trzon.
A to nie jest czczon.
<laughs> Co?
Gwiazdka 3 i 2, co nie?
Grupa. Następny
Więc pozdrawiam.
Jak to przegramy, to nie gram z wami już więcej.
jakiś kurwa Buenos Dias, kurwa.
Gramy. Gramy, nie pierdol. Wygraliśmy poprzednie 3. Boże, co to było? Czemu on tak przeleciał?
Ja nie stoję w bramce już. Cześć, jadę, wyjeżdżam.
Chuj, mały Puerto Rico.
Buenos Dias.
Marianos compañeros.
O!
Nie jadę.
To niezłe. Lotnik. O, wpadłem do bramki, gol.
Nie jadę. Teraz ewentualnie, kurwa.
No, ty kurwo!
Odbijał.
Ty kurwo!
Ja pierdzielę, jak ona nie wpadła. O.
Ale mi zajebał w powietrzu.
O Jezu, kurwa no.
Więcej pirueta.
O kurwa!
Uważaj to nas.
<laughs>
Aha.
Wystraszyłem się gości, zrobiłem przewrotkę do tyłu
<laughs> Za przewrotkę.
i busta pierdoliłem do końca.
O kurwo!
Ja pierdolę, ale tam już ona prawie, że cała się zamkła, co nie?
Zamknęła się.
<laughs> Zamkła. Ja zamknę drzwi.
Jebnie.
Drzwi. Patrz, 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 patrz.
Kurwa, pourywają zamki w drzwiach.
Ale okno.
Kurwa, bramkarz jest jebitny u nich.
Ale urwał, ale to było dobre. No ja mówię, nie wpadnie, to zabiję.
Już myślałem, że nie wejdzie. Kurwa, to trzech razy sztuka, ty. Tanas, ja i teraz dopiero ty.
No.
Zobacz, co broni ten Liverpool, kurwa.
Ale tu okno prawie. <laughs> Liverpool. Ja już musiałem, zobacz, zobacz, zobacz co. Prawie, że.
Pa, widzisz jego ten awatar, gościu? Jakiego gogle ma? To przez to gogle.
Halo.
O, to nie jest gogle. Wujek chyba go.
<laughs> Wujek gogle.
O Boże, ten jakiego wywijaska zakurwił.
Sorry. Nie, z boku. O, zobacz, zobacz, niezły wijasek. Na wujka gogle. Patrz, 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 patrz. Wow, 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 wow. Tylko że nie mam boosta.
Piłka została przebita. No i stop, faul.
Wróć, Adam. No co tu się dzieje, ty?
O, zobacz, Tanas masz.
Ojej.
Niezła MafiaSolec tu widzę. O, o, o.
Adam, wstań za chwilę.
Czekaj chwilę.
Mhm.
No na razie poczekaj, bo tutaj odbiłem.
Alem se polotnikował.
Ale zajebał mi to, ten kurwa tuktumutu.
Tu.
Muru,
Łe, no i chuj na Mariole. Na klatę je. No skurwysynie mały.
To niezłe Mariola.
Brońcie, to bym busta zapierdolił spod nosa.
To niezłe, brońcie to.
Halo?
Boss.
Halo, halo?
No i chuj ojebał.
Uwaga. Strzał. Zabił kolegę.
<laughs> Ale pierdolną.
To niezłe.
Ale się pierdolnęli sami, to jestem w szoku.
Oho.
I ten kurwa tuk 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 znowu.
<laughs> Tup, tup, tup. Jak to tup tu się z gościu.
Ty tu ktoś.
O, rady. Może samobój.
O, epic save, gościu.
No.
No to chyba na bramce sobie od jutra.
To nie jest od jutra. Sorry, Tanas, ale...
O Boże, mnie ktoś pierdolnął.
Sorry, ale ja leciałem bez bramki, więc...
Pa, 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 pa.
Kurwa.
Nie mam boosta.
Odbij się. No nie, i chuj, no i cześć.
No i nie, i pora paść.
No ty kurwo na ropę.
To nie jest MafiaSolec. O.
Ja nie mogę grać.
I na luzie.
No to zajebał mi boosta, kurwa. Ja pierdolę, byłem u nich pod bramką
Nie, nie.
I pierdalaj.
specjalnie. Też mi kurwa ktoś zapierdolił. Tutaj, a
No to.
Ja spadam trochę.
dobra, no jedź kurwa, spierdalę.
O Boże!
No to wszedłem.
Jadę po boosta,
Nie wiesz, to ja...
Boże, wypchłem tutaj Andrzeja.
pierdolę. Moja.
Andrea Pirlo. To niezła twoja.
Mhm, to nie moja.
Musiałem, no bo jak ty byłeś z tyłu. Dobra, przepycham go.
O Boże, jakby co?
Kurwa, go wypchnąłem tam. Ten bez boosta.
Mocno. Nie wierzę
Ja nie wiem.
O i chuj.
taką kurwa freestyla ja pierdolnąć.
Kurwa, ja też. Ja też jestem, ja też.
Ja się obkręcałem gościu już.
To niezła obkrętas.
Weź powtórkę.
Save?
Ja pierdolę.
Save replay, coś tam, coś tam.
Kto tam bije kogoś młotkiem gumowym?
O, no.
Adam Niemca, bo kurwa zajebał.
No, tak jak ty mi wcześniej.
Niezłego Niemca, ty, Niemiec.
Broń, broń!
To niezły broń Niemiec.
Ja pierdolę, co ja tam odjebał tam? Łe!
Nie wiem.
A spierdoliłem. No, no teraz mi on, teraz ty mi zajebałeś.
No Jezus.
Wiem.
Adam, na badę. Znaczy na budę.
No to niezłe na badę. Zero? Jeszcze mogło coś być z tego. <laughs>
No nie wierzę, nie?
Zostałem uderzony.
70 punktów owen na ropę.
O niezłe w ropę. Tanas ciśnij, ja zostaję na bramie. Chwilkę. Jedź, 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 jedź.
Nie mogę przyjąć.
Dawaj, wrzuć. Mocno.
No niezła wrzuta. O, ale dostał bloka jak w siatkówce.
Nie chuj, wjechali.
Bo ale mnie wyjebało.
Ty kurwa nigdy nie będziesz siatki nauczyć.
Jak on w oczach miał siatkę.
Siatkówkę <laughs> też. Oho, oho.
Wypierdolsimy to, nie?
O Boże. O dobra, jednak dobrze.
Dobra, dawaj, mamy, pomysł.
O Boże.
Nie mam boosta. Ja boosta, bez boosta, bez boosta, bez boosta.
Bez boost.
Pusta.
I chuj, oni nam takiego freestyla pierdolą.
Boże, Tanas! No i chuj. No i cześć. Dobrze, idę z kontrą.
Poszła piła.
Pierdolnij go.
O Boże, Adam!
Sorry.
Zjebał na... Adam, kurwa, ja
Akcję zjebał.
Pozdrawiam was.
Kurwa, trzech było tam ich... Ja pierdolę, pozdro. Jakbyśmy to przejebali jeszcze, to bym człowieku załamał się
No nie wierzę, ja już wjechałem.
Ja powiedziałem, jadę z kontrą, no to trzeba powiedzieć, że wy też jedziecie, co mogę
totalnie. Ja pierdolę.
Pewnie semi-pro dostanę.
być?
Pa, mówi, jedzie z kontrą, a pojechał nagle na bandę, nie? No mówię, dobra.
Nie, no znowu pojechałem tu. No przecież pojechałem za piłką.
Pewnie... Chuj,
Ja pierdolę.
No czwórkę dostałem.
pewnie będę semi-pro.
Fajnie.
Pewnie semi-pro będę.
Przewygraliśmy, debilu.
Ta?
Co to? Szarek
No Boże, co za pojeb. Serio? No.
Voltatok.
Ja nie mogę, no pa, 90 punktów, no nie wierzę, ty.
O Boże, nie wierzę. To ja Division Up mam normalnie M, N of the match jest i...
Ty, a ja już mówię chuj Tanas wyłączaj, bo przegraliśmy drugi mecz.
O Boże,
Weteran pro, weteran.
To niezły karmel gościu, jadę na lewo.
Jedziesz, Bolek. Karmelowe, lowe, karmelowe, nie, karmelowe.
Na B są?
Tak,
Na C.
Info, info.
tak. Przez kuchnię wchodzą.
Przeskanował, kurwa, skrzynkę z narzędziami.
Wypierdalaj.
Zostaw.
Zostawiłem.
Został odbity, lekko obity.
Ale bym se poleciał. Mhm.
O, to sobie poleciałem.
Mogłeś mówić, że nie polecisz.
<laughs> Kurwa. Jakbym wiedział, że nie trafię, to bym w ogóle nawet nie rzucał.
Ale pierdolłem to.
O, szkoda. No i tak.
No jest tam kierówka nie wleciała.
Zobaczycie na odcinku gościa, jaki lotnik za mnie. Fajny. Jak mi żyrówka wskazująca, mrygająca wypadła.
No, jeszcze raz. O. To dobrze.
Jebzdzidy. O Boże,
Dobrze.
Oj.
lekko bity.
Przetestowany w boju, tak mówię.
Minus 30 HP.
No zobacz. O Boże, ten...
Burz. Nie do swojej, ty.
Epic save.
No co miałem zrobić?
Gość. To nieźle się tam.
Odbij się, odbij się, odbij się. Oj.
Oj, za mocno chyba, czy nie?
A, chciałem ją jakoś zwolnić, ale nic z tego.
Tak.
Uważaj Tanas, puknij ją z dupki.
<laughs> No, ja byłem.
Nas, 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 nas. O Boże, wjechałem Tanas.
O Boże.
Wjebał, bo się jak mu wypierdolić siłą.
Wziął mi się wie. O Boże, sorry.
O Boże.
Ja myślałem, że Tanas szybciej ucieknie. O, nade mną. To mówię na luzie go.
No, zostałem mocno uderzony.
Jak mocno? Jak mama z liścia?
Weź mnie tak nie strasz, bo wpadłem do bramki.
A mnie ktoś pierdolnął znowu. A, Bolek.
Nie mam buta.
Sorry.
A, Bolek.
Moja, moja. No, ja pierdolę.
A, zgrałem ci. Taką zajebiście przypierdoloną szybką.
A kurna, czemu? Nie wierzę.
Podaj, podaj, weź podaj teraz.
Masz.
No i chuja.
Dzięki.
I teraz puścił już tak.
O, 150 na blacie.
Ty kurwo na ropę.
Oho, oho, oho.
Jak ja licznik zamykam w tym Dominusie teraz.
Bolek, tam masz jeszcze znowu ją. A jest tam ktoś na bramie?
Nie. No chuja.
Bo leci Respundielenko.
Jezu, kurwa, Kwinteszenko.
<laughs> Jak on się bawi?
Pakuj walizę stąd. Nie wiem, Zbyszek.
Raplusive, halo, halo, halo.
Rusek pewnie jakiś.
Halo, halo. Halo, halo.
Japa, kurwa.
<laughs>
Oj chuj.
To niezły holował.
Czemu ta piłka tak nisko była? Myślałem, że ona była nad moim podwoziem. Czy pod. <laughs>
Zobacz, zobacz, wyjebał mnie.
Czemu to jest na bramka?
Zobacz, jaki kozak ty.
Czemu żadna bramka nie jest jeszcze strzelona?
Bo ja jestem na bramce.
Ten plecami chyba odbił. No jeszcze busta zapierdolił.
Zresztą Jelenka. U nas zmianka jakaś, coś, coś, coś.
Zium.
Dobra, brawo.
Chyba chcę zmiankę na pankę.
Dobra, dam na ławkę.
<laughs> Ławka karku.
Zostaw.
O, to niezły zostaw.
Kurwa, chciałem się nie zostawić.
Skurwy na ropę. Trzeba ich wyjebać w bramce, przeje. Ja z nim porozmawiać spokojnie.
Tak, oddaj mu za mnie, bo mnie też tutaj przyjechał wyrąbać.
<laughs> Wjebałem się w dwóch gościu. <clears throat> Tylko, że ich nie rozjebało.
No to ty lepiej wracaj, bo on...
Trzeba przelecieć.
Piłka została przeniesiona ponad poprzeczką.
O. <laughs>
Skok został nieudany, niezaliczony.
Bez Marku, Bolek.
Dawaj.
Aha. O Boże, obity. Ten przez trzy.
Dobra.
Jedź, Adam.
O, to nie jest, zobacz, jak specjalnie ze mnie
Wiem, widziałem.
Ja.
jechał, co nie? Kozak, o chuj. Nie wezmę ją na pewno, jest nade mną. Ty chujku.
Przedłużyłem, ale pewnie źle.
Dobra, za karę dostałem.
Ja pierdolę. No jeszcze mnie pierdolno. Adam, zacząłeś się czołówką.
Pierdolczyło cię?
No.
Wiem. Jak ja zrobiłem karambol na jeden.
Czego jest 0-0? Halo, halo, co się dzieje?
No, ale się piłem jak.
Masakra, ty. Ładała wszystko tak ładnie, pięknie, gładko, a kurwa, tu już.
No przecież jakbyśmy wygrali 6 meczy z rzędu, to ja pozdrawiam, ty.
Japa. O Boże, obił.
O Boże. Ale się odbija. Dobrze, uff. Bym sobie tego nie darował.
Dawać, bierać to szybko, hara. Koka hasz LSD.
Ja tam wiesz. Ale...
Jadę.
Uważaj.
Aha. Ja pierdolę.
To nieźle jadę.
Kurwa, całego busa rzuciłem, żeby tam dojechać.
Bolek. Serio? Bolek, co ty robisz?
Mhm. Dawaj.
Ale akcja, kurwa.
Jest. Nareszcie.
Co czekałem na nią, patrz to.
No.
Patrz, patrz, patrz. Czekał, czekał.
A ja już tylko nie wiedziałem, w którym miejscu lecieć po nią.
Przyjebałeś jak mama z liścia.
Jo, po wiadówce.
Dobrze, dobrze, kurwa. No nieźle, nieźle, nieźle. Mama z liścia po wywiadówce 20 sekund do końca.
Jedź, Bolek.
O kurwa, wyszarpali tak. Ładnie. Zrolowałem.
To niezłe Adamo 15.
O. O Boże, mi odbiło dupą to. Aż wibrację poczułem.
O,
<laughs>
Nie, że pukanie z poduszką.
Hagej.
To niezły gai. O, to niezłe tam.
Ale chyba wygraliśmy.
Wygraliśmy, Allah Akbar. <laughs>
Aba, ba.
O, ty, o co?
Ja bym się kurwa jeszcze nie wcieszył tak wcześniej.
Ja się cieszę, bo normalnie trafię. To niezłe well played.
Jakie well played, gościu, to nie well played żadnego. Ja bym pościsnął remecza.
No ja też bym. Weź ten. Pierwszy sobie wytniesz.
Czapka drinkowa.
To niezły rematch.
Słyszysz?
Dawaj, gościu.
Dawaj.
Dobra.
Tnij.
Pierwszy się dotniesz. Andre.
Tnij, gnij.
Kurwa, ty jakie równe punkty mieliśmy, zobaczcie to. 400, 200, 200.
Mhm.
A no tak, bo 400 odjąć 200 to 200.
O ty kurwa, byłeś wyżej ode mnie.
200 odjąć 200 to 400, zajebiście.
O ty szmato.
O ty skur...
O Boże, zobacz, zobacz, byś miał debilu 300, gdyby nie MVP.
Mhm, tak samo. Jadę. Mogę z wyskoku wstecznego wrzucić piłkę?
Możesz.
Weź na ręczny, wpadnij tam.
Czy coś spróbuję coś zrobić tutaj.
<laughs> Wejdź na ręce.
Pa.
To nie odpierdalaj coś.
Wjebał się.
Uuu, co zrobiłem? Widziałeś to?
Tak, tak, tak. Ja mam nagrane.
Dobry. Ja też.
O Boże, ten co bokiem tam wykurwił.
Trafiłem. A ten jeden nie gra chyba awczy.
To dobrze.
Bo go ominąłem. O kurwa.
O ty kurwo na ropę.
O, wszyscy.
Cześć.
Niezły 15 gościu.
Jebnął mnie. Okej.
Boże, wepchnął mnie do bramki, Bolek.
Co wy tam kurwa gadacie, bo ja nic nie słyszę. Co czym wy gadacie, bo ja nie słyszę?
<laughs> Habiba, Habiba, Habiba,
Mamy.
Nie, ja tylko klikam.
Habiba, Habiba, Habiba.
Ja tylko klikam ten F,
Pato.
Audio.
żeby go wkurwiać.
Music and the gameplay. Który to będzie?
The music, music.
Habibi, Habiba.
Jadę.
Jadę, jadę.
Dobra, jedź.
Pato co zrobię znowu.
To niezłe zrobisz.
No jebany mi to ściągnął.
Zostaw. To niezłe zostaw.
Ja wiem, ja byłem, ja wszystko widziałem.
Habibi obrigada. O.
Andrzej, ho.
Nie wiem, wleciał Andrzej. Dobra, mu boosta chociaż. O Boże, dobrze, dobrze, że to nie
Wsiadaj mała do mej fury.
Obczaj bananowe skóry, tą się furą banan buja. Pakuj Adam walizę i nie zamulaj. On nas pojechał.
A mnie pierdolną.
No ładnie.
<clears throat> Ale epic save'a mam. <laughs>
Uwaga, oczy mi się zamknę na chwilę.
Aj, chciałem go, kurwa.
Dawaj, lotnik. A no spierdalaj, nie zapierdalaj mu bramki.
Ale to zrobił, zobacz to.
Patrz jak chciałem Adama wyjebać jeszcze, patrz, patrz. Chciał ci patrz.
Nie, a ja specjalnie, zobacz, ja specjalnie tak.
Patrz, Adam chciał ci bramę zajebać, patrz jak go goniłem, patrz, patrz.
Nie wyjebałeś dobrze.
Ty, wiesz co najgorsze, jakie nitro muszę zmienić. Ja kurwa mam tak nisko kamerę, jak nitro przyjebałem, nic nie widziałem.
Jedź.
To nieźle, jedź. O, ładnie. Naprawdę ładnie.
Ładnie, 2-0. No tam się mówiłem, że musimy to kurwa przegrać.
Aha.
Jak ty gwiazdkę wbijasz podobno chyba po tym meczu.
Mi się.
No nie wierzę!
O.
Ale sparował to.
Milimetry by mieli bramę taką totalną, jeszcze jedną. Najlepszą na świecie. Wziąłem, popsuł marzenia.
To nieźle robimy. O Boże, co mi zrobił.
No szybciej, wrzuciłem cię do przodu bardziej.
Dobra, jak mam jechać, to już jadę, już mnie nie ma. No i chodź.
O ty na ropę.
O niezły tutaj place'y. Dostaw.
Ja pierdolę,
<laughs>
Można, można.
Jak każdy chciał zajebać Adamowi, jak powiedział zostaw.
Znowu mi Teraz mi zajebał.
I ci w dupę. I oddałem ci, kurwa. Teraz strzelaj z tej dupy.
Teraz zaraz jechał.
Czekaj, czekaj, czekaj. Tak, dziadek
Nie dałem rady.
Jebie ją, będę bramę.
babci.
Buuu. Oj, chuj, a mnie pierdoli.
To nie, o.
Bo w bramce jestem chyba. Brońcie to. Broń.
No nie ma nikogo. Ale fajnie zahamował mi.
Ale save.
Taka zmyłka tam była.
Uwaga.
No i chuj.
Ten jak poszedł.
No i chuj, brama.
No i hej.
No niestety, ale
Nie było lotnika Tanasa i nie obronił, no niestety.
nie dałem rady tu.
To niezły lotnik na nas. Boże, ten zeżygał się jakąś czarną mazią.
Czarną maź, Boże.
Czy to gówno?
Jak to jadę ja?
Gunwo.
Jak to ten, guma z opon pewnie.
O, Bolek, coś, coś. Dobrze, obok.
Kurwa, nie możemy stracić o tak szybko bramki.
O Boże.
Drugi?
No ja pierdolę, nie wierzę. No nie masz, nie buśta, no ja pierdolę ty.
To już jest wasza, wyjebać tylko.
Pa jak lotnik poleciał tam.
O. Uważaj. Obok leci i tak.
Na ropę.
O, ja nie mam boosta. To żebym se poleciał.
Kurwa, sorry. Dobra.
A pierdolno.
Dlatego już podskakuję, bo busta kurwa nie mam. To jest mój.
Tanas, nie strasz mnie do kurwy nędzy.
O Boże, coś się bili tu.
Chciałem się wjebać, sorry, będzie brama.
Adam! Ja pierdolę.
Pozdrawiam. Pozdrawiam, jak się wgiewał.
Ale kurwa, zobacz, otworzyliście się kurwa jak Mojżesz wodę, patrz.
Ten mi się... Najpierw ten mi się tu wpierdolił.
Patrz jak się rozeszliście, patrz. Zobacz.
Później ten mnie wyjebał. Ja pierdolę.
O Boże. Ja tak kręcę obrażam.
Nie wiem, żeby szybko bramki nie stracić.
To wina wszystko Adam, ma 50 punktów.
Muszę jechać.
Fuck you, pakuj walizę, kurwa.
Jak to był atak, kurwa.
O, z boku. O, to niezły brak boosta.
Adam, weź no wróć na tą bramkę, bo ty buścisz się za szybko kończy chyba.
Ja sam. Nie, chyba, wiesz co, kradną mi.
Strzał.
To niezły strzał.
Mówię do niego, wróć na bramkę, to na
Wyjebałem to.
Czekaj chwilę.
środku jest. Tam nie ma bramki, gościu.
Poczekaj, nie sraj się. Skończy się akcja dopiero.
Patrz, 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 jebnie. Adam będzie się.
O Jezu, akcja.
Teraz się możemy wymienić, gościu. Tylko daj mi wrócić. Wyjebią i jedź.
Nie, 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 kurwa. Brama. No, widziałem, że leci.
A pierdolę.
Jebaj ją. Co? I bo.
Fuck you! Kurwa na ropę.
To nie jest YouTube, gościu.
Niech nie drze pizdu, mnie rozkurwi zara.
Wiem.
Ścianę rozkurwie chyba.
To nie jest noob.
O Boże, z bani weź wjedź biurko.
<laughs> Zobaczysz, gościu.
Patrz, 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 patrz.
No ty kurwo na ropę jebana.
O, zobacz.
Suko.
Hej, suczki. Zobacz, zobacz. Jeszcze z tego mogła być... O Boże, czemu mnie tak bokiem?
Ja serio. To 30 sekund.
Seconds remaining.
Więcej ich tam nie było, skurwysynów w tej bramce.
O, zobacz. O Boże, wjechało.
Kurwa.
Ma ta piłkę.
Weź to się nie napierdol.
Nie za na dziurę wyjechać.
No kurwa, nie wygramy.
No kurwa, jeszcze mnie popchnął, co za zjeb pierdolony.
No nie wierzę. Dobra, chuj.
No i chuj na Mariole.
Czekaj. Nie, nie dam rady.
Nie no, co ty? Na boisko to.
Ja. Ty kurwo jebana.
O Boże. Jebać! Nie, no nie, nie, nieźle, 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 naprawdę. To nie jest your mom.
<laughs>
<laughs>
Takim pozytywnym <clears throat> akcentem <clears throat> zakończymy ten odcinek. Cioty jebane kurwy, tak.
Miłym.
To była Ranga Ekspert.
Ciao.
Łapkujcie, subujcie, komentujcie, wbijajcie do chłopaków. Na razie trzymajcie się. <clears throat> Elo, cześć.
Cześć.
Cześć.